Niedawno mechanik samochodowy zapytał mnie na przeglądzie 5W40 czy 5W30, jaki lejemy olej? No, nie znam się na typach oleju silnikowego, zrobiłem więc wielkie oczy i powiedziałem szczerze, że nie wiem. Tak samo musi się czuć osoba, która zaciąga kredyt, gdy ktoś ją pyta, raty równe czy malejące, co pan wybiera? W tym odcinku wyjaśnię Ci różnicę, abyś w takiej sytuacji mógł podjąć świadomą i dobrą decyzję. Tu jest playlista, gdzie możesz obejrzeć więcej moich porad. A teraz zobaczmy, które raty są bardziej opłacalne. Równe czy malejące. Zacznijmy od tego, że każda rata, którą przelewasz do banku, składa się z dwóch elementów. Po pierwsze z kapitału, czyli części oddawanego przez Ciebie długu, a po drugie z odsetek, czyli z ceny, jaką płacisz bankowi za pożyczone pieniądze. Spłacany kapitał stopniowo zmniejsza Twoje zadłużenie, no ale odsetki to zupełnie inna historia. Dla Ciebie są one kosztem, a dla banku zarobkiem. Różnica pomiędzy ratami równymi i malejącymi polega przede wszystkim na tym, ile w każdej racie spłacisz kapitału, a ile odsetek. Zacznijmy od rat malejących. Bank liczy je w taki sposób, że najpierw tnie pożyczoną przez Ciebie kwotę na równe kawałki, a potem dolicza do tych kawałków odsetki. Załóżmy, że zaciągnąłeś 240 tysięcy złotych kredytu hipotecznego, które masz spłacić w 20 lat, przy oprocentowaniu 6% w skali roku. Obliczając raty równe, bank podzieli najpierw Twój kredyt na 240 równych kawałków, bo tyle w ciągu 20 lat będzie miesięcznych rat. Dzielimy więc tych 240 tysięcy złotych przez 240 miesięcy i już wiemy, że w każdym miesiącu spłacimy dokładnie 1000 złotych kapitału. No niestety oprócz kapitału trzeba zapłacić jeszcze odsetki, które co miesiąc bank dołoży nam do raty kapitałowej. Ile będzie tych odsetek? W pierwszym miesiącu nasz dług wynosi 240 tysięcy złotych. Zatem przy oprocentowaniu 6% w skali roku odsetki od takiej kwoty wyniosą 1200 złotych. Po 10 latach nasz dług będzie wynosić 120 tysięcy złotych, więc miesięczne odsetki od takiej kwoty wyniosą 600 złotych. Po 15 latach zostanie do spłaty 60 tysięcy złotych, a odsetki od takiej kwoty zmaleją do 300 złotych. Odsetki będą więc coraz niższe, a wraz z nimi będą malały nasze raty.
Pierwsza rata wyniesie 1000 zł kapitału plus 1200 zł odsetek, 2200 zł. 121 rata, czyli po 10 latach spłat, wyniesie 1000 zł kapitału plus 600 zł odsetek, czyli 1600 zł. A 181 rata po 15 latach spłat wyniesie 1000 zł kapitału i 300 zł odsetek, czyli 1300 zł. I tak dalej. Zatem w całym okresie kredytowania co miesiąc płacimy dokładnie 1000 zł kapitału i coraz mniej odsetek. Więc nasza rata będzie malała od kwoty 2200 zł na początku przez 1600 zł po 10 latach, 1300 zł po 15 latach, aż do kwoty 1005 zł, bo tyle wyniesie ostatnia rata. A jak w takim samym kredycie będą zatem wyglądać raty równe? Raty równe polegają na tym, że w każdym miesiącu przelewamy do banku taką samą kwotę. No ale w środku tej kwoty zmieniają się proporcje pomiędzy spłacanym kapitałem i odsetkami. Co miesiąc płacimy trochę mniej odsetek, ale w to miejsce spłacimy trochę więcej kapitału. Zobaczmy to na przykładzie. 240 tysięcy złotych kredytu na 20 lat z oprocentowaniem 6% w skali roku. Więc bank wrzuci te parametry do kalkulatora finansowego i otrzyma wynik, że równa rata powinna wynieść 1719 zł i 43 grosze. Skoro pożyczyliśmy 240 tysięcy złotych, to w pierwszej racie zapłacimy 1200 zł odsetek. Natomiast resztę raty stanowić będzie spłacany kapitał. Ile on wyniesie? 1719,43 zł rata minus 1200 zł odsetek, 519 zł i 43 grosze kapitału. A przypomnę, że pierwsza rata malejąca miała wysokość 2200 zł i składała się z 1200 zł odsetek oraz 1000 zł kapitału. Pierwsza rata równa to 1719 zł i 43 grosze, w tym 1200 zł odsetek, ale już tylko 519 zł kapitału. Jak zatem widzisz, spłacając kredyt w ratach równych, oddajesz początkowo do banku mniej pożyczonych pieniędzy. Zatem w pierwszych latach spłacania Twój kredyt maleje wolniej. A jak to wygląda dalej? No, 121 rata po 10 latach również wyniesie 1719 zł i 43 grosze, ale w tej kwocie będzie 774 zł i 38 groszy odsetek oraz 945 zł i 6 groszy kapitału. 181 rata po 15 latach spłacania Też będzie miała wysokość 1719 zł i 43 grosze, ale tutaj tylko 444 zł i 69 groszy stanowić będą odsetki, a 1274 zł i 74 grosze stanowić będzie kapitał. Zatem kwota każdej raty jest równa, ale każda kolejna rata zawiera w sobie coraz mniej odsetek, za to coraz więcej kapitału. No dobra, to skoro już wiemy, na czym to polega, to pora zmierzyć się z ważnym pytaniem. Co się bardziej opłaca? Raty równe czy malejące? Z czysto finansowego punktu widzenia bardziej opłacalne są raty malejące. Wynika to z tego, że w pierwszych latach szybciej spłacamy nasz kredyt, szybciej maleje nasz dług i dzięki temu płacimy w sumie niższe odsetki. O ile niższe? W naszym przykładzie za kredyt spłacany w ratach równych zapłacimy 176 664 zł i 29 groszy odsetek. Za taki sam kredyt, ale spłacany w ratach malejących, zapłacimy 144 600 zł odsetek. W naszej kieszeni zostanie więc ponad 32 tysiące złotych więcej. Więc jeśli masz taką możliwość, śmiało wybierz raty malejące. Problem polegać może jednak na tym, że w pierwszych latach spłacania raty malejące są znacznie wyższe od rat równych. W naszym przykładzie o ponad 480 zł. Może się zatem okazać, że zabraknie Ci zdolności kredytowej. Co wtedy? Spokojnie możesz zaciągnąć kredyt w ratach równych, a za jakiś czas rozpocząć regularne nadpłacanie kredytu. Dzięki takim nadpłatom również zapłacisz o wiele niższe odsetki. Jak widzisz, jak się spokojnie policzy, to na wszystko znajdzie się sposób. Kredyt hipoteczny to jedna z najważniejszych finansowych decyzji w życiu, bo na kilkadziesiąt lat zaciągamy ogromne zobowiązanie, którego koszty wynoszą często kilkaset tysięcy złotych. Dlatego, żeby nie popełnić błędu i nie wybrać zbyt drogiej oferty kredytu, zobacz koniecznie tutaj, co składa się na koszty kredytu hipotecznego. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, kliknij łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych skutecznych porad.